Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Cześć, witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na filmik troszeczkę inny, bo to będzie filmik 30 faktów o mnie. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania, oczywiście do subskrybowania, do komentowania i lajkowania. Także zaczynamy! Mam dwie młodsze siostry. Jedna jest młodsza ode mnie o 2 lata, a druga o 5. Jedna siostra mieszka w Polsce, a druga siostra mieszka w Holandii. Mało kto wie, że boję się żab. A z żabami wiąże się pewna historia z mojego dzieciństwa, ponieważ jak jeździliśmy do prababci na wieś, na wykopki, na zbieranie ziemniaków, ja na polu znalazłam właśnie żabę, którą sobie położyłam tutaj na ramieniu. I bardzo chciałam ją pokazać mojej prababci, więc szłam z nią w stronę domu. Kiedy babcia wyszła na podwórko, zobaczyła mnie z tą żabą, zaczęła krzyczeć, że mam ją wyrzucić, że jest straszna, obrzydliwa. I ja jako małe dziecko wystraszyłam się okropnie tej żaby i faktycznie jak tak na nią spojrzałam na tym ramieniu, to sobie pomyślałam, Boże, jak okropna żaba. I mnie tak sparaliżowało, tak się bałam tej żaby i ona wydawało mi się, że tak na mnie strasznie patrzy. Zaczęłam płakać i wtedy podbiegł dziadek, wziął wiaderko i tą żabę rzucił do wiaderka i od tej pory okropnie boję się żab. Czy to byłaby mała żabka, duża, czy taka ropucha, boję się po prostu żab. Uwielbiam ostre jedzenie. Kocham muzykę. Słucham muzyki wszędzie, gdzie się da, czyli na przykład jak jadę autem, albo w domu, albo kiedy sprzątam, albo po prostu wieczorem, kiedy sobie leżę w łóżku, lubię sobie włączyć muzykę. Tańczyłam 5 lat rock and roll i disco dance. Mam na drugie imię Justyna, a na trzecie Maria. Popalałam papierosy. Jako młoda dziewczyna, pamiętam, jeszcze chodziłam do gimnazjum z dziewczynami, czyli koleżankami z klasy, które serdecznie pozdrawiam. Chodziłyśmy za szkołę albo do bloku, do jakiejś bramy i żeśmy popalały papierosy. <laughs> Uwielbiam śpiewać, ale głos mam naprawdę kiepski. <laughs> Więc śpiewam sobie tylko wtedy, kiedy jestem sama, albo w domu z dziećmi, albo z mężem. Nigdy nie śpiewam dla większej publiczności, bo po prostu głos mam okropny. Zaczynam dzień od kawy. Nie wyobrażam sobie dnia bez kawy. Zawsze, kiedy rano wstaję, piję szklankę wody z cytryną lub po prostu samą wodę i po jakichś 15 minutach piję kawę. Pewnie jak większość z Was wie, bardzo lubię gotować. Mniej może piec, ale uwielbiam gotować różne zupy, różne dania, a szczególnie dania kuchni tureckiej. Uwielbiam jeść owoce, a szczególnie te czerwone, czyli wiśnie, arbuz, truskawki, maliny, czerwone porzeczki. Potrafię pływać, ale się boję. Pływam tam, gdzie nogami <laughs> dosięgam.
Jako dziecko byłam naturalną blondynką. Miałam bardzo jasne włosy i zawsze miałam je do pasa. Może ze 3 razy jako dziecko miałam ścięte włosy krócej, ale ogólnie miałam bardzo długie włosy i bardzo jasne włosy. Bardzo lubię podróżować. Boję się latać samolotem, chociaż parę razy już leciałam, ale zawsze mam po prostu atak serca w samolocie i po prostu cała się trzęsę i boję się po prostu latać. Nie lubię słodkiego, nie przepadam za słodkim, nigdy mnie do słodkiego nie ciągło, chyba że jak byłam w ciąży, to wtedy tak, ale ogólnie dla mnie słodycze mogą nie istnieć. Lubię zwierzęta, ale nie u siebie w domu. Jako dziecko miałam zwierzęta w domu, zawsze tata tam nam przyniósł jakiegoś kotka albo pieska, siostra miała chomika, druga siostra miała myszkę, ale u siebie w domu nie chciałabym mieć zwierząt. To jest po prostu obowiązek, trzeba przy tym chodzić, niełatwo wziąć, ale później się trudno tym zająć, więc lubię, ale nie u siebie w domu. Nie lubię galaretki pod żadną postacią. Nienawidzę. Nienawidzę galarety takiej, wiecie, z mięsem, nienawidzę galaretki w cukierkach, nienawidzę galaretek takich tych kolorowych, truskawkowych, jakichś tam malinowych. Po prostu <laughs> od dziecka nie lubię galaretek. Nie potrafię malować. Podziwiam ludzi, którzy naprawdę pięknie malują, bo ja <laughs> jak namaluję kotka, to moje dziecko nie wie, czy to jest kotek, piesek, czy co innego, więc szacunek dla ludzi, którzy naprawdę pięknie malują, bo ja po prostu nie potrafię. Nie lubię mieć brudno. Lubię mieć wysprzątane mieszkanie, pachnące, czyste i nie lubię mieć, tak brzydko mówiąc, brudu. Mało kto wie, ale ja grałam w piłkę nożną. Uczęszczałam do klubu piłkarskiego z samymi Turczynkami i miało to miejsce w Holandii, w mieście Deventer. Grało mi się bardzo fajnie. Były to same Turczynki i dwie Polki, ja byłam jako trzecia. Bardzo miło to wspominam. Popalałam marihuanę. Tak, mieszkając w Holandii jako nastolatka, lubiłam czasami sobie coś tam zapalić, a zresztą powiedzcie mi, kto mieszkający w Holandii nigdy nie spróbował jakiegoś jointa? Lubię bardzo spotkania rodzinne, gości, przyjęcia, także jeśli macie ochotę, to zapraszam do mnie. Jestem nieśmiała, ale w towarzystwie swoich gości, swoich znajomych, swoich przyjaciół jestem po prostu duszą towarzystwa. Uwielbiam gadać, uwielbiam nakręcać tematy, uwielbiam się śmiać. Zawsze marzyłam o dużej rodzinie. Ja sama mam dwie siostry. Moi rodzice niestety ani od strony mamy Nikt nie miał, moja mama nie miała rodzeństwa, mój tata też nie miał rodzeństwa, więc nie mam żadnych takich ciotek od strony mamy ani taty. Więc cieszę się, że mam dwie siostry i cieszę się, że moje siostry mają dzieci i moje dzieci mają takie, wiecie, prawdziwe kuzynostwo. Także ja też lubię duże rodziny, bardzo lubię oglądać horrory, lubię też takie filmy akcji, nie lubię filmów fantastycznych. Nie zwracam uwagi na to, jak ludzie się ubierają, jak wyglądają, jakich są rozmiarów. Uważam, że piękno człowieka jest wewnątrz, a nie na zewnątrz. Moja ulubiona pora roku to wiosna i lato. Wiosna dlatego, że wszystko się budzi do życia, wszystko pięknie kwitnie, budzą się zwierzęta, wszystko po prostu ma kwiaty, pąki, budzi się po prostu życie, a lato, no bo lato jest piękne, świeci słoneczko, no też nie zawsze, ale jest ciepło i po prostu chce się żyć. Jeśli miałabym wybierać miejsce do życia, to wybrałabym na pewno miejsce nad morzem. Lubię góry, jestem z Wałbrzycha, z Dolnośląskiego, więc byłam wychowywana praktycznie w górach, ale uwielbiam morze, pomimo tego, że kiepsko pływam. Uwielbiam morze, uwielbiam szum fal, uwielbiam piasek, więc jeśli miałabym wybierać pomiędzy morzem a górami, byłoby to na pewno morze. Tak, kochani, to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam i jest tych 30 faktów o mnie. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście komentujcie, dajcie łapki w górę i życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru. Do zobaczenia, do następnego filmiku. Pa, trzymajcie się!